Zaokrąglenia ułamków dziesiętnych. Przy zaokrąglaniu ułamków dziesiętnych obowiązują podobne zasady jak przy zaokrąglaniu liczb naturalnych. Powtórzmy więc. Cyfra 0, 1, 2, 3 i 4 informuje nas o tym, że zaokrąglamy ułamek w dół. Cyfra 5, 6, 7, 8, 9 mówi nam, że ułamek zaokrąglimy w górę. Aby poprawnie zaokrąglić ułamek, musimy pamiętać, że jest to liczba, w której cyfry oddzielone są od siebie przecinkiem. To, co znajduje się po lewej stronie przecinka, to są jedności. Po prawej stronie przecinka znajdują się części ułamkowe. Tuż za przecinkiem stoją części dziesiętne. Dalej setne, tysięczne, dziesięciotysięczne i tak dalej. Jeśli chcemy zaokrąglić do jedności ułamek 7,21, możemy sobie pomóc, wykonując następującą czynność. Oddzielamy linią jedności od części ułamkowych. To, co stoi po lewej stronie naszej linii, czyli ta liczba, która stoi po lewej stronie linii, ma zostać. To, co stoi po prawej stronie, ma być odrzucone. Ale czy siódemka się nie zmieni, czy zostanie powiększona, o tym powie nam ta cyfra, która stoi tuż za przecinkiem, czyli części dziesiąte. W częściach dziesiętnych zapisana jest dwójka. Dwójka mówi nam, że zaokrąglamy w dół, a więc nie powiększamy naszego ułamka, pomniejszamy go. Odrzucamy tylko to, co stoi po prawej stronie. Zaokrągleniem tego ułamka będzie liczba 7. 7,21 równa się w przybliżeniu 7. Jeśli chcemy zaokrąglić ułamek 7,81 do jedności, wówczas oddzielamy znowu sobie jedności od części ułamkowych kreską i teraz widzimy, że w częściach dziesiętnych zapisana jest ósemka. Ósemka mówi nam o tym, że zaokrąglamy w górę, a więc siódemkę musimy powiększyć, ponieważ liczba, która powstanie po zaokrągleniu, ma być większa od tej, którą zaokrąglamy. W takim razie odrzucamy to, co jest po prawej stronie, ale siódemkę powiększamy o 1. A więc zaokrągleniem tego ułamka 7,81 będzie liczba 8. Jeśli chcemy ułamek zaokrąglić do części dziesiętnych, no to w takim razie musimy sobie linię postawić za częściami dziesiętnymi, ponieważ chcemy, żeby z tego ułamka została nam tylko ta liczba, która stoi przed przecinkiem, czyli jedności, i części dziesiętne.
Znów patrzymy na pierwszą tutaj cyfrę, która stoi za linią. Za linią w częściach setnych jest dwójka. Dwójka informuje nas, że zaokrąglamy w dół, czyli odrzucamy to, co jest po prawej stronie, a to, co jest po lewej stronie naszej linii, zostaje niezmienione. Zaokrągleniem tego ułamka będzie ułamek 5 i 3 dziesiąte. Jeśli natomiast w częściach setnych znajdzie się szóstka, ona już powie nam, że nasz ułamek ma się zwiększyć, czyli musimy powiększyć to, co stoi w częściach dziesiętnych. Do trójki dodamy więc 1. Zaokrągleniem tego ułamka będzie ułamek 5 i 4 dziesiąte. I znowu to, co stoi po prawej stronie linii, wyrzucamy, natomiast trójkę zamieniamy na czwórkę. Jeśli chcemy zaokrąglić ułamek do części setnych, to linię stawiamy sobie za częściami setnymi. A ta cyfra, która stoi w częściach tysięcznych, ona powie nam, czy piątka się zmieni, czy zostanie taka sama. Czwórka, zaokrąglenie w dół, a więc odrzucamy tylko to, co stoi po prawej stronie, a to, co jest po lewej stronie, to już będzie zaokrągleniem naszego ułamka. Czyli zaokrągleniem tego ułamka będzie ułamek 12 i 35 setnych. Jeśli natomiast w częściach tysięcznych znajdzie się dziewiątka, wówczas piątkę musimy powiększyć o 1, czyli musimy zwiększyć cyfrę, która znajduje się w częściach setnych. Zaokrągleniem tego ułamka będzie ułamek 12 i 36 setnych. I znowu to, co jest po prawej stronie linii, zostaje odrzucone, ale piątka zamieniła się już w szóstkę, ponieważ w częściach tysięcznych stoi dziewiątka, która mówi nam o tym, że ułamek musimy zaokrąglić w górę, czyli ma być większy niż ten, który zaokrąglaliśmy. Podobnie postępujemy, kiedy chcemy zaokrąglić ułamek do części tysięcznych, dziesięciotysięcznych i tak dalej.